Wszechobecność. Nie mam twarzy, choć wiele ich posiadam. W każdym umyśle inaczej się objawiam. Lecz po cóż to, po cóż wymyślać me oblicze? Czyż bez oblicza zupełnie się nie liczę? Nie na wzór człowieka jam stworzony, chociaż przez tak wielu żem uczłowieczony. Gdy jedność zawita w umyśle człowieka, wtedy już nie błądzi, nie szuka, nie czeka, bo wie, że wszystkim jestem. Złączenie, harmonia i sercowa skrucha pobudza i wznosi ludzkiego ducha, a wtedy czuje, widzi i słyszy aromat, barwy i głębię ciszy. Poza zmysłami ludzkiej niewoli już nic nie mami, nie kąsa, nie boli. Wszystko otrzyma, kto przyjąć zechce. Tak wielu mawia, że jednak nie chce. Po cóż, ach, po cóż szukać i wołać i wciąż na nowo się programować? Po cóż, ach, po cóż zamyka oczy ten, kto zobaczyć chce świat uroczy? Szumem wiatru jestem, kroplą rosy na trawie, liściem, drzewem, pawiem, grudką ziemi i kamieniem, słońcem, powietrzem, cieniem, uśmiechem, radością, płomienną miłością. Tobą jestem, Tobą. Płynę, frunę, chodzę, ze wszystkim się godzę. Wzbijam się i opadam, lecz nigdy nie przepadam. Wciąż jestem, trwam i czuwam. Mur, który stawiasz, skuwam. Tulę cię w ramionach, masz mnie w swoich dłoniach.
Sercem piosnkę ci śpiewam, oddechem cię ogrzewam. Dotknij struny mej harfy, ujrzyj kolor nieba, wszak wiesz, czego ci trzeba. Więc sięgnij i weź to wszystko, nic nie jest daleko, jeno blisko. W sobie masz cały świat. Ty nazywasz się Wszechświat. Z miłością, Shehinah.